Witam wszystkich bardzo serdecznie z miasta Heppenheim w Hesji, w Niemczech. Miasto to dumnie podkreśla na każdym kroku, że jest miastem winiarskim. Pije się tu dużo wina, robi się Apfelwein. Piwo też jest obecne, ale jednak to jest bardziej winiarski kraj, winiarska okolica. W tej chwili, konkretnie rzecz biorąc, jestem na stadionie, na obiektach sportowych klubu FC Sportfreunde Heppenheim. Klubu, który został założony w 1955 roku, a który gra na bodaj chyba szóstym poziomie ligowym niemieckim. To jest taka liga powiatowa. Fajne jest to, że tutaj jest, oprócz tego, że jest beer garden, tak, zobaczcie sobie o tam z tyłu, bardzo ładny ogródek piwny. To, co jest za mną, to jest hala. To łączy wielką historię z hala sportowa oczywiście, wielką historię ze sportem, dlatego, że to jest Nibelungenhalle, a więc hala Nibelungów. Fantastyczna sprawa mitologiczna. A teraz tak szybciutko chciałem Wam pokazać, jak ładny i zadbany jest tutaj obiekt piłkarski, chociaż za dużo miejsca, lekkoatletyczny również, za dużo miejsca tutaj do siedzenia to kibice nie mają. Proszę bardzo, za mną stadion Sportfreunde, FC Sportfreunde Heppenheim. Na razie.